Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj, kochani, filmik na Wasze życzenie, moi drodzy, a mianowicie tytuł filmiku: Kto jest zazdrosny, dlaczego, o co mu chodzi tak naprawdę. Spróbujemy się dowiedzieć od kart Tarota oraz Lenormand, jak to właśnie wygląda w naszym życiu. Także zobaczymy, moi drodzy. Są trzy zestawy, Wy dobrze znacie mm, zasady, ale przypomnę. Są trzy zestawy, pierwszy, drugi, trzeci, ptaszek pierwszy, druga sarenka, trzecia sowa, trzeci zestaw. Są trzy talie, dwie talie Tarota i karty Lenormand są już rozłożone, ponieważ bateria moja odmówiła posłuszeństwa przed chwilą i już drugi raz na to samo pytanie nie będę stawiała, bo nie wolno. Także, moi drodzy, trzy zestawy. Myślę, że już wybraliście sobie odpowiedni zestaw, który Wam pasuje. Weźcie głęboki oddech, pomyślcie sobie, który zestaw jest dla Was i zaczynamy. Także dwa zestawy biorę na bok. Myślę, moi drodzy, że u Was jest wszystko w porządku. Czujecie się bezpieczni, zdrowi. Zaczynamy, moi drodzy. Filmik na Wasze życzenie. Powtarzam pytanie. Kto jest zazdrosny o Was? Dlaczego? O co mu tak naprawdę chodzi? Zobaczymy, co nam odpowiedzą karty Tarota oraz Lenormand. Także zaczynamy. Kto jest zazdrosny i o co mu chodzi? Moi drodzy, tutaj się pokazała kobieta. Karty Tarota, proszę pamiętać, że są dualne. Tak? Pokazała mi się kobieta, która, widzicie, ona jest albo spod znaku byka, panny, koziorożca. Możliwe, że też to są znaki powietrza. Bliźnięta, waga, wodnik. Tych osób może być parę, również może to być kobieta i mężczyzna, kochani, ale to są albo znaki ziemskie, albo znaki powietrza. Przypomnę, byk, panna, koziorożec albo bliźnięta, waga, wodnik. Jest tutaj taka bardzo pokazana zazdrość. Myślę, że, moi drodzy, chodzi o co? O Wasze umiejętności, o Wasz styl bycia i życia. Moi drodzy, ta kobieta, bądź mężczyzna, bądź te kobiety, proszę pamiętać, odcięły się od Was, odcięły się od Was, moi drodzy. One wyznaczyły jakieś granice, może dystans w kontaktach. Jest ta zazdrość głęboka.
Moi drodzy, zastraszenie, y, ogólnie widać tych osób albo tej osoby, zastraszenie. Ona jest tak jak gdyby zastraszona, bardzo zamknięta w sobie, ludzi, lubi marudzić, zazdrości Wam waszej po prostu mm, aury, waszego małżeństwa, bądź kontraktu, zawodu. Zazdrości Wam waszego życia ogólnie, i prywatnego, i zawodowego. Także zazdrości Wam waszych y, umiejętności, tak? Również Wasze finanse jej się podobają albo im się podobają, bo to mówię, może być jedna osoba, a mogą być na przykład dwie kobiety, tak? Jedna byk, a na przykład druga może być spod wagi. Także, że jesteście bardzo dynamiczni w waszym działaniu. To im się właśnie nie podoba i macie szczęście do pieniędzy, ale też do miłości. Jest ten kontrakt koło was, są finanse, są jakieś dodatkowe umiejętności. Możliwe, że jesteście bardzo, bardzo utalentowani. Jest w waszych rękach jakaś umiejętność zdobywania właśnie nowych rzeczy. Możliwe, że robicie coś handmade, ręcznie, tak? Możliwe, że macie zdolności, jesteście dobrym psychologiem, doradcą, albo też, moi drodzy, macie szczęście właśnie w finansach. <clears throat> Także tutaj jest zazdrość. Możliwe, że te osoby były bardzo mocno związane z Wami, te osoby, które Wam zazdroszczą. Może te kontakty były bardzo, bardzo częste, tak? Wy zwierzaliście się, było dużo rozmów, było dużo opowiadań o Waszym życiu. I to się przyczyniło do tej zazdrości. Możliwe też, że zazdrość jest ze strony dziecka, Waszego dziecka. Zazdroszczą Wam Waszej pociechy. Możliwe, że macie dziecko jakieś utalentowane, które jest bardzo dobrze uczące się, ma jakieś umiejętności również. I to jest również powodem zazdrości. Wasze ogólnie życie i prywatne, tak jak mówię, miłość, dobry partner, kontrakt, wasze życie ogólnie, stan finansowy, życie miłosne, uczuciowe, tak? Oraz miejsce, w którym aktualnie jesteście. Myśli ta osoba bądź te osoby o Was, że nie macie problemów, że jeśli macie problemy, to jakieś błahe, macie bardzo dobre finanse, I jesteście po prostu osobami bardzo, bardzo mądrymi, które sobie radzą w nowych sytuacjach i mają ogólne takie szczęście w życiu, tak? I poważanie. Także, moi drodzy, te osoby są trochę fałszywe. Trochę fałszywe do Was, to na pewno, bo jeśli ktoś zazdrości kreatywności, sukcesu, tak, to powinien sam coś ze sobą zrobić, tak? Poszukać w sobie swoich talentów, umiejętności, a nie zazdrościć. Zazdrość jest cechą ludzką, wiadomo, ale moi drodzy, tutaj jest bardzo duża zazdrość, bardzo duża zazdrość. Jest ta fałszywa osoba, która może właśnie nie mówi, odcina się. W przeszłości może były te kontakty, tak jak mówiłam, bardzo, bardzo liczne, rozległe, ale w tej chwili to już jest przeszłością. Także, moi drodzy, myślę, że odpowiedziałam tutaj na Wasze pytanie. To był zestaw numer jeden. No i teraz przechodzimy do zestawu numer dwa, do sarenki. Kto jest tutaj właśnie zazdrosny? Może się pokażą właśnie osoby. No, tutaj macie osób na pewno więcej, na pewno dwóch, trzech mężczyzn. Yy, kobieta również. Może to być małżeństwo, które Wam zazdrości, ale tak jak mówię, dwóch, trzech mężczyzn na pewno. Oni są, moi drodzy, zazdrośnicy tutaj wasi spod znaków. Yy, może to być rak, yy, może to być byk, może być koziorożec, yy, moi drodzy. Także tutaj są yy, takie znaki zodiaku. Zazdrość jest głównie o dom, rodzinę i finanse również. Zazdrość jest dosyć taka widoczna. Możliwe, że te osoby oczekują większej hojności od Was, prezentów, obdarowywania. To by bardziej tutaj pasowało. Również Wasza rodzina, Wasz status finansowy jest tutaj powodem zazdrości. Także tak to wygląda. One, te osoby, tak jak mówię, mężczyźni, czy ta kobieta, czy nawet tutaj małżeństwo, Oni obserwują Was, także tutaj jesteście obserwowani, moi drodzy. Chcieliby może, ja powiem szczerze, z Waszej strony, tak jak powiedziałam, hojności, ale takiej właśnie podejścia przyjacielskiego, takiej właśnie równowagi życiowej, aby mieć z Wami. Możliwe też, że tu na przyszłość pokazuje się duże, kochani, jakieś przebaczenie, pogodzenie i możliwe, że te zazdrosne osoby przestaną być zazdrosne. Jest równowaga, balans, taka harmonia ogólna, która możliwe, że zapanuje. Może tak być, że wy wyciągniecie dłoń do nich pomocną, tak? Jeśli będą czegoś potrzebować, to dostaną na przykład od Was jakąś rzecz, prezent i to przyczyni się, być może będzie to rozmowa, to wszystko przyczyni się właśnie do y, takiego pogodzenia się. Ale tutaj to jest właśnie parę osób zaangażowanych i te osoby, moi drodzy, to one są z rodziny. Myślę, że te osoby zazdrosne to są z rodziny. Wychodzi tutaj, tak jak mówię, pogodzenie się. Także mm, rady również są takie dla Was, że mm, pomimo tych problemów, y, które właśnie wynikały z zazdrości, takiego zablokowania się y, na Was i tych problemów, pokazane są rozmowy, czasem właśnie plotki na Wasz temat, ale tutaj rada jest taka, aby mi, pomimo wszystko, że słyszeliście o plotkach, o jakichś właśnie nieprawdziwych, nieszczerych informacji, to należy rozmawiać, bo ta rozmowa przyczyni się właśnie do znalezienia klucza do otwarcia siebie i właśnie tych osób na, to będzie rozwiązanie na te właśnie problemy zazdrości, tak? Czyli możliwe, że tutaj będzie nowy początek, takie bezpieczeństwo, moi drodzy, na przyszłość, bo tak wychodzi, i rozwiązanie tych problemów właśnie z tymi zazdrośnikami, tak? Zazdrosnymi osobami. Także ja bym proponowała i radziła, tak jak Lenormand, pomimo tych gór, które są, problemów, które się piętrzą, tak, z tymi osobami. Rozmawiać. Rozmawiać i jeszcze raz rozmawiać i znaleźć kompromis, znaleźć rozwiązanie. Czasem może właśnie wesprzeć kogoś, obdarować jakimś drobiazgiem, porozmawiać, zaprosić na przykład do siebie do domu, tak, zrobić mały obiad czy poczęstunek. Nie blokować się, tak jak z przeszłości to wychodzi, tylko otwierać się, rozmawiać i jest pokazana karta dawania i brania, że pamiętajcie, to co dajemy, to wraca do nas. Jest to koło życiowe, które mówi nam właśnie o tym, że trzeba pamiętać codziennie o tym, że to, co robimy i to, co dajemy, to wróci do nas. Możliwe, że nie teraz, nie w tym roku, nie w tej chwili, ale wróci do nas to w naszym życiu. Także, moi drodzy, myślę, że odpowiedziałam na to pytanie. Tu głównie, tak jak myślę, jest zaangażowano, zaangażowane yy, osoby, są zaangażowane osoby, członkowie rodziny. O, tak chciałam powiedzieć, moi drodzy. Także tak to wychodzi. Może ja to wezmę na bok. I zestaw numer trzy. Tak, kochani, tak. Zestaw numer trzy. Kto jest zazdrosny? Kto tutaj jest zazdrosny? Moi drodzy, ktoś spod znaku raka. Możliwe, że tutaj jest również wodnik, ale też znaki ogólnie, może znaki wodne, ale też wodne, czyli rak, skorpion, ryby, ale też, moi drodzy, może być tutaj znak powietrza, wodnik, waga, bliźnięta. Ogólnie tak powiem. Jest to ktoś, kochani, kto jest zazdrosny o wasze życie. Ktoś starszy, możliwe, że starszy mężczyzna, jeden w sile wieku, jeden starszy i kobieta. Kobieta również, która jest, moi drodzy, bardzo taka wścibska, bardzo mądra kobieta, doświadczona, ale chciałaby wszystko wiedzieć i was, może ma taki świdrowaty wzrok i was czasami przeszywa wzrokiem. Wy będziecie kobieta dojrzała, w średnim wieku, mężczyzna w średnim wieku i bardzo taki dojrzały, sędziwy już wiek.
To są takie osoby. O co im chodzi tak naprawdę, moi drodzy? O co im chodzi? O skrywane tajemnice, być może, że macie jakieś tajemnice, o wasze kontakty, o wasze sukcesy zawodowe, o wasz ogólnie życiowy taki pęd, sukcesy, radości, ale też, że umiecie się otworzyć na świat, ale z drugiej strony umiecie sobie poradzić w każdej sytuacji. Czasem jak nawet macie problemy, to szybko z tego wychodzicie, bo jesteście komunikatywni, umiecie rozmawiać, macie mądrość taką życiową i macie w sobie siłę mm, przebicia. Także mm, jeśli nawet są problemy, to krótkotrwałe. Nawet jeśli macie straty, to też szybko potraficie z nich wyjść. Także, moi drodzy, jest tutaj parę osób również zaangażowanych w to wasze mm, życie. Tak jak powiedziałam, przynajmniej dwóch mężczyzn, jeden starszy, drugi młodszy, ale też nie za młody. No i, dru- i trzecia kobieta, która jest dojrzała, mądra, ale bardzo wścibska, dużo by chciała wiedzieć. Może i chciałaby Wam pomóc czasem, ale Wy na przykład tej pomocy akurat w danej chwili nie chcecie, bo Wy też się uważacie za ekspertów w Waszym życiu. Także tak ja bym tutaj to widziała. Moi drodzy, nie są to zbyt wielkie problemy możliwe, ale są, bo zazdrość widać, ale też Wy w przyszłości będziecie się zamykać przed tymi osobami, ponieważ będziecie myśleć o tym, że to jest Wasz świat, Wy chcecie sami rządzić tym światem i sami macie odpowiednie do tego umiejętności, doświadczenie. Tak ja bym to widziała. Może masło maślane to, co powiedziałam, ale no tak, y, chciałabym, żeby to właśnie było dosyć jasno powiedziane y, dla wszystkich, kochani. Y, moi drodzy, również rady od Lenormand są, aby y, nie przejmować się zbytnio, unikać wielkiego jakiegoś ryzyka związanego w ogóle z życiem, tak? Ale też y, abyście unikali strat i ryzyka. Myślę, że zawsze będziecie wychodzić na plus, suchą nogą w życiu, jak to się mówi, ponieważ znajdujecie odpowiednie osoby, odpowiednie wyjście z danej sytuacji, tak? Także tutaj macie słońce na końcu. Cokolwiek by się nie działo, czy straty, czy jakieś zagrożenia, to wychodzicie na prostą, tak? Nawet i nie przejmujecie się właśnie tymi osobami, które powodują Wam jakieś problemy, tak? I straty. Także ja bym to tak widziała dla zestawu numer trzy. Jesteście bardzo mocni i doświadczeni życiowo, nawet pomimo wieku swojego, także tak tutaj to wygląda. Macie, macie osoby zazdrosne koło siebie, na pewno, tak jak każdy w życiu, ale moi drodzy, pamiętajcie, że nie warto tak strasznie, moi drodzy, blokować się i bo tutaj te blokady są bardzo, bardzo silne z Waszej strony i Wy nie będziecie się chcieli właśnie tak jak gdyby porozumiewać za specjalnie z tymi osobami zazdrosnymi, kontaktować się nawet. Jeśli coś, jeśli będą jakieś kontakty, to będą kontakty internetowe bardziej. Także tak ja bym widziała zestaw numer trzy. Moi drodzy, proszę o komentarze, jeśli macie życzenie, jeśli nie, to nie, ale pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No i zachęcam do oglądania innych filmików z tego cyklu. Wybierz obiekt, wybierz kartę. Także są na playliście i do usłyszenia.